Był Watykan, byli jacyś panowie w garniturach, hierarchowie. I ja sobie od razu pomyślałem, o czym Ci powiedziałem zresztą przed wejściem na antenę. O, będzie kolejne konklawy Harrisa.
Nie, nie, aczkolwiek z Watykanem nie pomyliłeś się, bo tak, będzie to książka, która w dużym skrócie, ale opowie o historii dwóch mafii, które chcą zdobyć majątek Watykanu. Cały problem będzie polegał na tym, że część Watykanu będzie chętna na współpracę z mafią, a część będzie niechętna i stworzy się konflikt, który no, będzie mógł albo Watykan ochronić, albo zatopić. I książka opowiada właśnie tą historię od samego początku. Oczywiście historia też jest fikcją literacką, co zaznaczam na samym wstępie książki, bo niepotrzebne mi są żadne pozwy, ale to jest książka oparta właśnie na Watykanie, na świecie księży, na świecie mafii, świecie pełnym korupcji i innych złych rzeczy, często brutalnych.